Hej, hej, hello. <clears throat> Witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko. Oj, wam powiem, co ja dzisiaj to po prostu przeżyłam. <clears throat> Nie mam tak codziennie, jak wam powiedziałam, wizji mam bardzo mało, ale to było takie spektakularne, że tak to w głowie mam, że szok. Jestem sobie w swoim domu. No jak wiecie, zawsze są cztery rogi domu, prawda? Czyli musi być jakiś róg. Jedna ściana, druga ściana, no i te rogi są. I za rogiem czasem wyskakuje słońce bądź księżyc, bo co tamkolwiek by nie było. I wyobraźcie sobie, nigdy tak w życiu nie miałam. E, mówię, miałam takie kiedyś takie w głowie, takie różnego rodzaju myśli, ale takie mocne obrazy, które są, że na przykład jak sprzątałam sobie dom e, i po tym czasie posprzątania, bo też Bóg też szanuje, żeby było też porządek posprzątany, a nie jakiś burdel. Wiadomo, bo przecież on jest porządkiem, Bogiem porządku, a nie jakiegoś chaosu czy czegoś tamkolwiek. Chociaż ja jestem czasami chaotyczna, ale to już pominę ten fakt. I po tym czasie później normalnie widziałam po prostu, jak Jezus siedział na tronie i cieszył się, klaskał i, i, i usłyszałam, teraz moja córka będzie mnie chwalić. I był taki szczęśliwy, był taki uśmiechnięty. Naprawdę, słuchajcie, że e, naprawdę to jest po prostu niesamowite. Ja byłam taka szczęśliwa wtedy, jak <laughs> normalnie to było coś niesamowitego, w takiej, wiecie, taki obraz po prostu w głowie. Taki, taki obraz powstały, że Bóg teraz się cieszy i że jest u góry i on tak klaska, tak jak czasami staruszkowie klaskają. Wiecie, o co mi chodzi, takie, tak, tak, jak to pokazać wam, tak, a, na, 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 na. Także po prostu on się tak cieszy po prostu, nie? A dzisiaj miałam co innego. <laughs> To było dla mnie takie niesamowite. Powiem wam, naprawdę mało mam takich wizji, bardzo mało takich wizji mam. To musi być już coś takiego, wiecie, staram się po prostu nie, staram się po prostu nie dodawać coś, czego nie ma. I takich wizji ogólnie zawsze jest mniej, e, dlatego to wtedy jest takie spektakularne, takie właśnie takie wyjątkowe. No i sobie siedziałam, tak jak zawsze tam przy komputerze coś robiłam, pracę swoją tam na szydełku. Bo jak wiecie, mam też swój kanał drugi na szydełku, e, gdzie po prostu no trzeba coś robić, pracować, bo jakieś pieniążki wiadomo były. I powiem wam, ale tak samo też oczywiście, oczywiście tak samo też dla chęci, nie tylko dlatego, że te pieniędzy, nie? Wiadomo. Um, ale i tak sobie siedziałam i tak słońce mi wy, jakby za rogu, bo ja mam duże okno, za rogu po prostu wyskakiwało, tak jakby wiecie, no wychodziło już, żeby szło sobie dalej. I normalnie powiem wam, że ja widziałam w głowie swojej, tak jakby to o, jesteście tutaj i jakby za rogu Tak po prostu był Jezus. Tak po prostu był tak Jezus z boku, słuchajcie. I tak się cieszył. Po prostu i się patrzy i się cieszy, że, że On też, słuchajcie, zza rogu tak ogląda, wychodzi i patrzy. Nie może tak samo doczekać się, kto tam za rogiem jest, co ten ktoś z mojego, moich uczniów robi, jak, że po prostu naprawdę, że on się po prostu cieszy, że tak zagląda, kuku. <laughs> No taką miałam to taką wizję, taką, że taka radość po prostu w nim była. Taka, że a kuku, co tam robisz? Nie? Tak to jest naprawdę coś wam powiem, no po prostu pięknego, fajnego. <laughs> I <clears throat> Jezus jest za rogiem. Słuchajcie, Jezus jest za rogiem. Ewidentnie. Jezus jest za rogiem i On też nie może doczekać się, jak zobaczy nas już tak stricte, wiecie, face to face, chociaż On tak nas widzi, ale yy, po prostu zna nas, każdego z nas i powiem wam tak, ludzie się po prostu jakby yy, cały czas wszędzie, ja wiem, że są różne powody, po, powody tego, by być smutnym, tragedie różnego rodzaju, naprawdę ja wiem, ale ja nie, nie wiem, nie chcę być teraz taka tylko, żeby ktoś powiedział, że nie mam serca, nie? Ale nie potrafię, jak, jak sobie pomyślałam, zobaczcie, Paweł był w więzieniu razem z swoim tam bratem i oni cieszyli się nadal. Ja już za dużo płakałam w swoim życiu, ja już nie chcę po prostu płakać i, się, i po prostu cały czas tylko siedzieć i płakać i się męczyć z tym. Więc jakąś depresję wpaść czy coś. Po prostu chcę się cieszyć, słuchajcie, Bogiem, taką radością z tym, że On jest, że po prostu działa. I powiem wam, no, no tak mi to ucieszyło, dodatkowo potwierdziło to, że mam się cieszyć. Bo jak inaczej, słuchajcie, poznają w nas, że jesteśmy chrześcijaninami. Ja wiem, że są sytuacje różne i będą różne sytuacje, ale po prostu musimy też pokazać, że radość jest, żeby, bo to najbardziej też diabła denerwuje, kiedy się radujemy. Nawet tak samo jak nam jest źle i jak oczekujemy długi czas jakiegoś, jakiejś rzeczy, Bóg naprawdę, słuchajcie, w swojej cierpliwości naprawdę mi to ostatnio pokazał, że cztery, prawie pięć lat czekałam na pewną rzecz. Nawet, nawet nie wiedziałam, że to się w ogóle wydarzy, a wydarzyło się z łaski Bożej, wydarzyło się, że On sam zadziałał w tym temacie i ja nawet nic nie musiałam robić. I dalej to się dalej tu tworzy, dzieje, że po prostu Bóg naprawdę wie, gdzie mamy być, pracować, co robić, więc trzeba Mu zaufać. Czasami już wiem, że nie ma, mamy już siły i nerwów na to, bo ja taka jestem, że już prędka jestem i chciałam coś szybko zrobić, ale chciałam się z wami tym podzielić, jakie to jest po prostu wspaniałe, że On jest za rogiem i On tak, a kuku! <laughs> Jejku, jakie to jest, słuchajcie, naprawdę po prostu wspaniałe to jest dla mnie, takie naprawdę, że On tak, tak jakby, wiecie, jakby On nie wiedział, a przecież On wie, co ja robię. Przecież On to wszystko widzi, co ja robię, jak przecież jest we mnie, to przecież wie przecież, co ja robię.
Ale to jest takie obrazowe, że on naprawdę też lubi bawić, też lubi cieszyć, też lubi się po prostu radować i pomaga. Więc to jest niesamowite, no. Chciałam wam to powiedzieć naprawdę, bo to jest, mówię, a dzisiaj w ogóle miałam nic nie nagrywać. Bóg naprawdę wie, że miałam dzisiaj nic nie nagrywać, bo nie mam po prostu, co mam po prostu do nagrania wam powiedzieć, bo ile mogę mówić o tym, że pochwycenie będzie blisko? No przecież już o tym wiecie, każdy o tym wie, każdy na to czeka i dalej o tym będę mówiła cały czas, ale po prostu czasami to już mi to czasami już też mi po prostu męczy, bo ile razy można słuchać tych ludzi, którzy mówią, że tego dnia, tego, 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 tego dnia, dlatego ja nie mówię, że o żadnym dniu, jeżeli chodzi o pochwycenie, ale po prostu mówię ym, też rzeczy, które też potrzebujemy my zmienić się, bo ludzie tak chcą, wiecie, pójść do tego nieba, chcą już być, że są już niby gotowi, to, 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 tamto. Tutaj jeszcze potrzeba trochę dużo zmiany, wiecie, nas samych, ale pilnujmy też siebie. Pilnujmy też, słuchajcie, siebie, bo to naprawdę ludzie pilnują przeważnie innych, czy on, bo on jest taki, bo on taki, bo ona taka. Pilnuj siebie, zostaw ich, pilnuj siebie. Im więcej... Znaczy, ja też wam powiem tak, pewnego dnia kiedyś pewna osoba, powiedziałam to jej, że ona mówiła cały czas o swoim mężu. Centralnie mówiła cały czas o swoim mężu, a ja mówię, słuchaj, ty zrobiłaś sobie z niego bożka. To jest twój bożek, bo ty o nim non stop gadasz, a nie o Bogu. I ona powiedziała, tak, masz rację, przyznała mi rację. Dopiero za jakiś czas dopiero to, to, to jej po prostu doszło, że to po prostu była racja, bo żyjąc e, kimś innym niż Bóg, no to po prostu go zdradzasz w tym momencie. Żyjąc in, pasją, hobby, pracą, rodziną, zdradzasz go w tym momencie. Ja też to mówię do siebie, czasami też tak może być, że coś tam zrobię nie taki, jakieś rzeczy po prostu robię. Ale mimo wszystko nie chcę tak żyć, ja po prostu chcę żyć Bogiem, dlatego tak mi się pokazał <laughs> taką, taką, jejku, to jest niesamowite, kiedy po prostu dostajesz takie rzeczy, a nawet o tym nie myślisz, nie, nie robisz dalej swoje, e, to co czujesz, że masz robić, tak? I, i tak sobie myślę, co mam zrobić, jak jestem na takim wygwizdowiu, że tak powiem tam i jakby siedzę sobie tam sama w tym domu, pracując, nikogo nie ma i co ja mam robić? Co ja jeszcze mogę zrobić? Wiecie, ale Bóg wie, że w tym czasie możesz Go chwalić i ma swój plan dla ciebie też, bo On... Mamy plan do zrobienia dla Pana Boga tutaj, by innym głosić Ewangelię. Ale uważam też, że planem, który jest stricte większym planem, jest to, by była relacja z Nim, aby ten plan po prostu by, nie by On cię tam, żebyś, żebyś, żebyś ty miał coś lepiej w życiu i w ogóle, to też jest przy okazji. Ale On po prostu cię tak chce wytresować, nie jak psa, tylko wytresować jak takie, może złe słowo powiedziałam, mm, Dokształcić się po prostu, byś nie był naczyniem pospolitym, tylko naczyniem szlachetnym, do celów zaszczytnych powołanym. I wiecie, co tutaj mnie dotknęło ostatnio, nie wiem, czy o tym mówiłam, czy nie, ale już teraz powiem, jak już zaczęłam, że właśnie mówiła, ta Brenda cała mówiła, co mnie tak bardzo naprawdę dotknęło to mnie, że jest napisane w Biblii, że będziemy niektórzy do celów, do celów zaszczytnych powołani, a niektórzy do celów pospolitych. Ale chodź tu, chodź. Więc yy, wiecie, że, czy wiecie, co to znaczy w ogóle do celów pospolitych, a celów zaszczytnych, jakie były naczynia do celów pospolitych? Naczynia do celów pospolitych to naczynie na przykład do tego, żeby zrobić siusiu. Kiedyś nie było naczyń takich w sensie łazienki, tylko było naczynie, wiaderko, w którym się robiło siku. I chciałbyś być takim naczyniem pospolitym? Bo ja bym takim naczyniem nie chciała być pospolitym. No, sorry. I wiem, że Bóg po prostu nas do czegoś większego powołał. Każdego z nas. Także po prostu pilnujmy się i patrzmy na to, co dla nas jest. Co jest do zmiany. Jak mamy być tym naczyniem. Pamiętaj, nie musisz nie wiadomo co wielkiego robić. Bóg i tak z tego odbiera sobie chwałę, ale najważniejsze, odbiera sobie chwałę z tego, kiedy jesteś po prostu mu posłuszny. Czasami też nie wiem, co mam robić, co nie, więc po prostu robię to, co umiem. Tak? Bo czasami Pan Bóg też nie będzie mówił do ciebie, idź teraz, ubierz się w to i teraz idź tam i zrób tamto. Czasem powie, bo wie, że to potrzebne jest. Na przykład jak jest zimno, to wtedy powie ci, żebyś ubrał się, tak? Ale czasami to jest logiczne przecież, że musisz ubrać się ciepło, bo przecież wiadomo, że jest zimno. No i on o tym dlatego się uczy, dlatego wie, że w tym momencie nie już mleczko nie musisz pić, bo możesz sobie mięsko wypić. No to wiadomo, że też ci nie powie, że teraz wypij mleko albo coś, chyba że powie ci tak, że potrzebujesz dla zdrowia swojego coś tam, nie wiem, nie? Także wiecie, wie, wiecie, to myślę sobie, o co mi chodzi. Chciałam się z wami tym naprawdę podzielić, bo to jest coś niesamowitego dla mnie osobiście, jak to dzisiaj zobaczyłam. I Bóg jest naprawdę, słuchajcie, za rogiem. On patrzy. I jak to też taki fragment mówi też z Biblii, że Bóg patrzy i szuka wiary. Czy znajdzie wiarę w swoim ludzie, gdy tutaj, gdy On przyjdzie. Czy wierzysz po prostu Jemu, że On co może, co może zrobić, to zrobi. Tyle na dziś. Z Bogiem.